Cześć, tu Madzia, witajcie w kolejnym odcinku z gry Beholder. Ja właśnie przed chwilą tutaj sprzedałam rzeczy tutaj po pseudoranku. On mnie naprawdę tak ranka przypominał. A teraz mamy tutaj właśnie u Natana handlarza opcję zapytaj o to, jak zarobić duże pieniądze. Nie zna pan jakiegoś sposobu na szybkie zarobienie dużych pieniędzy? Ma pan jakieś problemy finansowe? Chyba mogę panu zaufać. Mam dla pana świetną okazję, ale to ryzykowna sprawa. Zainteresowany? No mów pan, o co chodzi. W porządku, wkrótce rozpocznie się walka kogutów, oczywiście nielegalna. Ja zajmuję się przyjmowaniem zakładów. Koguty walczą, aż pióra lecą. Mamy dwóch finansistów, głupiego wodza i mądrego wodza. Niezłe imiona, nie dość, że te walki są nielegalne, to jeszcze aż proszę się o wizytę tajnych służb. Przecież mówiłem, że to ryzykowna sprawa. Szanse na wygraną są pół na pół. Minimalny zakład to 5000. Jeśli pan wygra, otrzyma pan dziesięciokroć swojego zakładu. Obstawia pan? Wy mi o tym mówiliście. Tylko pamiętam, że zdania były podzielone. My weźmiemy głupiego wodza. Niezła będzie draka, jeśli głupi wódz wygra. Ile pan chce postawić? Zakład przyjęty. Po walce dam panu znać o wyniku. To chyba będzie jutro. Dobra, zobaczmy, może ktoś... Nie to... No czemu nikt się do nas wprowadzić nie chce? Ja teraz muszę czekać całe 20 godzin. Ten mój wstał. O, ci się pobudzili. Może teraz? No nie chce nikt. Chodźmy z żoną porozmawiajmy. Może mamy jakąś nową opcję. Może powiemy jej, że poszliśmy w hazard.
Mhm. Mhm.
O wyjeździe kontroli Marty Patryku. Nie, tutaj nie ma nic nowego. Ten nas dalej nie lubi. Czy ja sobie tu mogę tak bezkarnie wejść? Nie, tylko zasiedlenie mogę zrobić. Nie, bo drzwi zostały otwarte, to stąd mnie to intryguje. W ogóle tak myślę, że tak 5 godzin przed kontrolą, bo patrzcie, nie, na tych nie możemy, bo nie mamy, zresztą ja ich lubię i nie chcę, ale na tą mamy książki, na tego mamy książki, myślę, że ja ich wtedy zgłoszę. Ja ich zgłoszę od tak sobie po prostu, że wiecie, im mniej ludzi, tym mniej na mnie dowodów, prawda? W sumie tych też bym się mogła pozbyć, wtedy byłoby całe mieszkanie puste. W sumie nie wiem, czy by wtedy zebrali dowody. Tak samo macie, po zakończeniu Beholdera chcę robić ten dodatek do Beholdera Błogi Sen. I tam w sumie przecież my, zaczynając tutaj grę, wiemy, że nasz poprzednik został wywalony. Więc w sumie czy opłaca tam się jakoś mocno starać grać, skoro i tak zostaniemy wyrzuceni na koniec?
Chyba że to nie ma do końca jakiegoś znaczenia. Dobrze, ja bym sobie tutaj przyszła, bo ja bym chciała przeszperać ich mieszkanie. Może coś na nich znajdę jeszcze. Zostało 17 godzin. Bardzo szybko to leci, powiem wam. Ja tutaj chwilę nadrabiałam. Standardowo gra się okazjonalnie zapisuje. Ale w żadnym wypadku mi to nie przeszkadza. Dobra, ten skrzypkuje. Czy wy tutaj macie coś nowego? Donieśliście, czy coś? W sumie mówię, nie chcę na nich donosić, oni są fajni. Oni mają właśnie to nawiązanie do Paper Please. Jeszcze mówiliście, że my teraz gra akcji działaby się w Obristanie bodajże. <laughs> No. No może, może. Ten dywan, słuchajcie, wygląda tak, jakby tam kiedyś ktoś został zamordowany. Jakbyśmy go ściągnęli, ten dywan, to tam byłaby taka krwawa plama. <laughs> Tak, ja i moje wyobrażenia. Ten coś tam tworzy. Ile? 14 godzin. No ja nie mam na kogo tutaj co zrobić donos. Nikt się wprowadzić nie chce, te nic nowego nie mają. A wiecie, co moglibyśmy zrobić sobie jeden achievement? Czekajcie. Ukradnij, ukradnij. Nie, jeszcze nie. Ponoć jak 3 rzeczy się zabiera, to wtedy jest jako kradzież. O, 5 rzeczy. Ale patrzcie, jak natychmiastowo się pojawili, nie? Tak natychmiast wręcz. Zapłać grzywnę, łapówka. Łapówka. Wykonałam swoją pracę. Biorąc uwagę pańskie wcześniejsze zasługi, jestem przekonany, że dokonywał pan tego przeszukania z powodów bezpieczeństwa. Jest pan wolny. Dzięki. Czemu mi achievement nie wskoczył? Może wskoczył, ale się nie pokazał. Zobaczę sobie po nagraniu. Dobra, a ten mój jest? Sprzedawca gburowaty? I zauważyliście, że oni wiecznie tu kogoś wożą? Nie, nie ma. Pani, czemu pani tak w publicznym miejscu pali, ja się pytam. Dobra, nie chce ktoś się zasiedlić? Nie chce. No na moją rodzinę raportu złożyć nie mogę, mogę zrobić donos tylko. Tak też myślałam, żeby właśnie i moją rodzinę zrobić im donos, nie? No ale no dobra, udało mi się Patryka uchronić, że siedzi, to tłum mnie zdeptał, nie? To już taka nie będę, nie? Chociaż znacie mnie. Durne pomysły to u mnie pierwsze. Czekajcie, ja z panią mogę coś porozmawiać, jak już pani sobie tutaj stoi. A, to wszystko było. Nasza żonka pranie robi. Co w ogóle tworzycie? Może ja sobie tutaj przyjdę, będzie was lepiej widać.
Dobra, 7 godzin. O. Na nią też mamy, też się jej pozbyć możemy. Dobra, mamy 6 godzin, zaczynamy pozbywanie się. <laughs> Ja wiem, że to może nie jest najlepsze wyjście, ale po prostu mam takie wrażenie, że jeżeli nie będzie lokatorów, to może oni jednak nic na mnie nie będą mieli, co? Dobra, zacznę od tego, bo go nie lubię, bo on był na początku fajny, a potem zrobił się, jaki się zrobił. Pan Rzesz mieszka pod czwórką. Pan Rzesz złamał dyrektywę o czytaniu. To jest 53 z 12. Wyślij. Dobrze, dobra, poszło. Teraz kolejni. Teraz pani. Pani też nie lubię. Pani jest jakąś chorą feministką. Pani Rowena. To było 53 z 12. Co oni wszyscy mają do tych książek, co? Wszyscy natychmiast wszyscy nagle za czytanie się wzięli, nie? Myślałby kto, że takie edukujące oni są. I jeszcze pani. Dobra, a pagę wszyscy? Odejdź od biurka. No nie bij jej, tak ona tylko czytała, miała się po prostu... Ale patrzcie, tu jest dwóch. O, czekajcie, może to walki będzie. No, tamtego spałowali, on był niemiły dla nas później. Moje uszanowanie. Zapytaj o wyniki kogutow. Jaki jest wynik walki? Mam złe wieści, nie udał się żart. Mądry wódz wygrał. Stracił pan swoje pieniądze. Dziękuję. Dobra, to zabierają, to zabierają. Na to też był donos. To co, jeszcze raz przyjedziecie, czy najpierw tych zapakujecie i wrócicie po tą? No i całe nasze mieszkanie zostanie puste. Zostanie tylko moja rodzina. Już właśnie nadchodzi kontrol. Oj, dzwonią. Dzwonią. A to niech chwilę podzwonią, ja muszę pudła przejrzeć. Co tam pani miałaś? Jest ten mój? Jest. Co prawda teraz pieniądze już mi chyba w niczym nie pomogą, no ale... No weź go wsadź, bo od razu... O właśnie, wezmę sobie pudło, drugie. Ej, czemu oni zawsze są tacy brutalni tutaj, co? Dobra, zanim tamtą wyprowadzą, to ja sobie tutaj u tego posprzedaję, co mogę. O, jakieś noże mieli, Boże, straszne rzeczy. Jeju, więcej listów się nie dało.
Brzytew też mieli, jakby się codziennie niby golili. Dobra, to chcę zostawić. No, tylko 3000 dobraliśmy. A on też się wyprowadza, czy nie? Czy on zostaje? On chyba też musi się wyprowadzić, skoro ją zabrali. Wiecie co? Odbierz telefon, godzinę na to mamy. Dobra, już lecę, bo widzę, że to nie przelewki. No, odbieram. Odbierz telefon. Połączenie alarmowe, ministerstwo. Towarzyszu Karl Stein, po przeanalizowaniu zebranych materiałów ustalono, że nie popełniliście żadnych wykroczeń. Świetna robota, jesteście cennym pracownikiem. No ej, no to ja wszystkich wywaliłam, bo ja się spodziewałam tutaj kataklizmu, nie wiadomo czego, bo mnie straszyliście, że to takie straszne zakończenie będzie i złe, a teraz co? A teraz nawet lokatorów nie mam. Dziękuję za waszą ofiarną pracę. Musicie udać się do eksperymentalnego centrum klonowania, aby poddać się procesie standaryzacji. Okej. I to już jest zakończenie.
Iskra nowego jutra rozpaliła ogień rewolucji i obaliła opresyjny reżim Wielkiego Wodza. Choć likwidacja biurokratycznej machiny złożonej z setek ministerstw trwała wiele lat, to obywatele szybko odzyskali spokojny sen i radość życia. Wolność słowa i prawo do prywatności były pierwszymi wartościami przywróconymi przez nową demokratyczną władzę. Do cel wypełnionych dotąd więźniami politycznymi trafili wszyscy urzędnicy, którzy nadużywali swoich stanowisk. Choć podczas przewrotu życie straciło wielu porządnych ludzi, to ich ofiara nie poszła na marne.
No to to robiliśmy. Tak było już.
Jak mówią, nie ma róży bez kolców.
No to już mieliśmy to zakończenie.
Pojawienie się broni o niebywałej sile rażenia w arsenałach obu stron konfliktu nieoczekiwanie wyrównało szanse na zwycięstwo.
Tak, to też było.
Jednak żadna z nich nie miała odwagi, by jej użyć. Strach przed nuklearnym kijem przeciwnika był niezwykle silny i doprowadził do ograniczenia intensywności działań militarnych. Kilka dekad później niechętnie zawarto pokój. Choć nie od razu, obu krajom udało się przeprowadzić ekonomiczne reformy, przestawiające przemysł zbrojeniowy na produkcję zaspokajającą codzienne potrzeby obywateli. Mimo wszystko poszukiwania zewnętrznego wroga nigdy nie ustały.
No dobra, to było.
Godna podziwu determinacja i lojalność Karla zostały docenione. Państwo w końcu znalazło idealnego pracownika, pozbawionego wątpliwości, skrupułów i emocjonalnych więzi.
<laughs> Fajny ten, projekt Karla.
Karl został złotym standardem obywatela w nowym eksperymencie związanym z klonowaniem. Niedługo po tym tysiące jego wiernych kopii podjęło pracę na wyznaczonych im stanowiskach. Oryginalny Karl zginął w trakcie realizacji eksperymentu, ale nikt po nim nie płakał, bo w nowym wspaniałym państwie powszechnej szczęśliwości nie było miejsca na żal czy wyrzuty sumienia. Było tylko szczęście.
Okej.
I co to tyle, ale co z jego rodziną się stało? Przecież on miał żonę i syna jeszcze, nie? To nie jest wyjaśnione. Ale fajny motyw z tym, no. Że go sklonowali. A czekajcie, ja bym chciała jeszcze raz załączyć i poprosić Jerzego, że wyjedziemy, ale bez pieniędzy. Spróbujmy tego, bo ja chciałam to zrobić. Wtedy mówiliście, że się nie udało, bo były podrobione paszporty. Zobaczymy, czy będzie inne zakończenie. Sobie te dwa pierwsze, tak jakby rozdziały zakończenia tyczącego się państwa i broni sobie przeklikamy, a tutaj zobaczymy. Aha, bo to już jest, jak ja się go pozbyłam, tak? Tak, dobra, to czekajcie. Wczytamy sobie ten zapis. On powinien być wcześniejszy. Bo wtedy mu płaciliśmy chyba 60 tysięcy, prawda? Tak, bo raz zrobiliśmy, że mieliśmy kasę, to jemu zapłaciliśmy. Ta. O, tu, ty pan, gdzie ty idziesz? Chodź tu. Chodź, bo ja muszę z panem porozmawiać. A ja chcę teraz pojechać bez pieniędzy. Bo się chyba da. I zobaczymy. O wyjeździe za granicę. Ryzykuj wyjazd bez pieniędzy. O to zrobimy. Jest pan pewny? To bardzo ryzykowne. Tak. Jak pan sobie życzy? I teraz nie rozmawialiśmy z Patrykiem, bo też mówiliście, że przez to, że ja z Patrykiem rozmawiałam, to on na nas doniósł. Dobra, zobaczymy.
Iskra nowego jutra rozpaliła ogień rewolucji i obaliła opresyjny reżim Wielkiego Wodza.
Dobra, to iskra była spoko.
Choć likwidacja wolność słowa i prawo do prywatności były pierwszymi wartościami przywróconymi przez nową demokratyczną władzę.
No. Szkoda, że nie można od razu tego przeklikiwać.
Choć podczas przewrotu życie straciło wielu porządnych ludzi, to ich ofiara nie poszła na marne.
Mnie ciekawi Karl, no.
Jak mówią, nie ma. Pojawienie się broni o niebywałej sile rażenia w arsenałach obu stron konfliktu nieoczekiwanie wyrównało szanse.
No broń, dobra. No to w sumie ten pierwszy i drugi element zakończenia jest w porządku, nie?
Strach przed nuklearnym kijem przeciwnika był niezwykle silny i doprowadził do ograniczenia intensywności działań.
Teraz byłaby tylko kwestia, żeby Karl przeżył i był zdrowy i szczęśliwy, nie?
Choć nie od razu, obu krajom udało się przeprowadzić ekonomiczne reformy, przestawiające przemysł zbrojeniowy.
Dobra, teraz to.
Próba ucieczki za granicę nie powiodła się. Karla nie aresztowano, został zabity na miejscu jako zdrajca i wróg państwa. Los jego rodziny opisywały wszystkie gazety.
No to takie samo, jak wtedy.
Ich śmierć miała być ostrzeżeniem dla tych, którzy podobnie jak oni rozważali ucieczkę. Żelazna kurtyna opadła.
Dobra, czyli tutaj też było źle. A to czekajcie, to ja jeszcze raz cofnę. I chcę wczytać, słuchajcie, jak mieliśmy jeszcze pieniądze, nie porozmawiamy z Patrykiem. To może być tu? Zobaczymy. Nie porozmawiamy z Patrykiem, a damy mu pieniądze i zobaczymy. Bo być może właśnie miało to znaczenie, że ja z Patrykiem rozmawiałam, prawda?
A jeszcze w ogóle jakby zrobić zakończenie, że nie płaciliśmy łapówki, tylko wiecie, zdaliśmy się na kontrolę państwa. Mamy 20, czyli to już jest zapłacona łapuwa. Dobra, czyli musimy wczytać jeszcze wcześniejszy. Tu chyba. Zaraz zobaczymy. To mi się w tej grze podoba, że jest tyle zakończeń, tyle drobniutkich elementów wpływa na samo finalne zakończenie. O, czekajcie, jest tutaj ten gałgan. O, chodź pan, pan, nie na zupę. Zupa zasłona. Chodź. Panie, panie, bo ja chcę wyjechać. Rozmawiaj o wyjeździe. Daj 65 tysięcy. I tu teraz było bez rozmowy z Patrykiem.
Iskra nowego jutra rozpaliła ogień rewolucji.
Dobra, to wam wytnę.
Próba ucieczki za granicę nie powiodła się. Karla nie aresztowano, został zabity na miejscu jako zdrajca i los jego rodziny opisywały wszystkie gazety.
No i znowu jest to samo zakończenie, więc nie ma to znaczenia. No.
Ich śmierć miała być ostrzeżeniem dla tych, którzy podobnie jak oni rozważali. Żelazna kurtyna opadła.
No, opadło. No to dobrze, to chyba tyle zakończeń, co na razie mogę wam pokazać. Czy ja będę robiła kiedyś drugi sezon Beholdera z podstawki? Chyba nie, wiecie? Chyba sobie ja to opcjonalnie przejdę sama. Wiem, że nagrywał to jeszcze Gimper, nagrywał bodajże Flotar? Tak mi się wydaje. Staszek chyba też nagrywał. No, więc możecie u nich również zobaczyć samo przejście Beholdera. Bo no właśnie tak jak przed chwilą mówiłam, każdy drobny element ma wpływ na to, co dzieje się dalej, prawda? W ogóle, sorry, że przerwałam, ale w tym momencie muzyka jest świetna. No, fajna. Więc tutaj mi się to spodobało, bo mamy tutaj na to wpływ. Nie jest to jakieś takie mocno takie liniowe. No super. I właśnie, że jest tyle różnych zakończeń, tyle opcji. Na przykład macie, jak ostatnio przeglądałam achievementy, jak byli Shimmerowie, mogliśmy ich zgłosić, mogliśmy ich wysłać za granicę, mogliśmy ich uprzedzić, żeby sami uciekli, nie? Więc jest właśnie tyle możliwości i takie wow. No, więc Beholder mi się bardzo podobał. Polecam. Tak? I my zaczniemy sobie teraz Błogi Sen, to znaczy teraz, w kolejnym tygodniu. Właśnie będziemy kontynuowali Beholder Błogi Sen. No zobaczymy, jak to będzie. Spoilerowaliście mi już, że ten nasz człowiek tam będzie miał kota. Więc jak on ma kota, to fajnie, nie? No i tak jak mówiłam, w sumie on jest naszym poprzednikiem, więc wiemy, że został wykopany, więc nie wiem, jak się ustosunkować do tego dodatku, skoro teoretycznie na zakończenie i tak nas wykopią, nie? No nie wiem, przekonamy się o tym. Ogólnie mówię, Beholder polecam, fajne, tylko mówię, trzeba się wczuć i niejednokrotnie moralne wybory spędzały mi sens powiek tak Najgorzej było z shimmerami, to wam powiem. A potem jak mnie już rankowie wnerwili, to no, to już większych skrupułów nie miałam. No, więc tak, więc grę przeszłam dość emocjonalnie. Dobrze, kochani, ja wam bardzo serdecznie dziękuję, że byliście ze mną w tej serii, że na przestrzeni wszelkich odcinków udzielaliście mi rad, które niejednokrotnie były pomocne. I cóż, widzimy się w innych filmach na moim kanale, tak więc trzymajcie się, no i cześć!